Mocna drama Dreama z Tommym Innitem. Padły poważne zarzuty, a ja wszystko sprawdziłem i opowiem wam, o co z tym wszystkim chodzi. Wraz z odpowiedziami z obu stron. Bremu zaskoczył swoim powrotem i czy legendarny serwer Craftcore wróci? Znamy odpowiedź na to pytanie. Nowa gra Minecrafta i plany twórców na kolejne 3 lata wyciekły i omówimy sobie jeszcze wiele więcej ciekawych tematów. A ja witam was w kolejnym wydaniu newsów i dziś mam dla was kolejną masę ciekawych informacji ze świata internetu. Także widzu, żebym był szczęśliwy i robił dla was jeszcze więcej newsów, zostaw teraz lajka po więcej i wbijmy ich tutaj po prostu jak najwięcej, tyle ile dacie radę. No i dupnij subskrypcję z dzwoneczkiem, a wtedy już żadne nowe newsy cię nie ominą. I wpadnijcie na mojego Twitcha oraz zostawcie tam followka, będzie mi naprawdę miło, bo przypomnę tylko, że tam regularnie streamuję, więc polecam śledzić. Link macie w opisie. A zacznijmy sobie dzisiejszy seans newsowy od dość śmiesznego i dziwnego tematu, no bo raczej takie coś nie dzieje się na co dzień i to trzeba powiedzieć. A o co dokładniej chodzi? No myślę, że wiele osób już na pewno wie, że oczywiście chodzi o nikogo innego jak o Łatwoganga i to, czym ponownie zaskoczył swoich fanów. A mianowicie zapewne jak już wiecie, bo wam ostatnio o tym mówiłem, kilka dni temu wystartowało Twoje 5 minut 3, a w zasadzie to możliwość zgłoszenia właśnie do T5M3, które ogłosił Friz, no i ludzie, jak można byłoby się spodziewać, wykorzystali tę możliwość w dość niecodzienny sposób, oczywiście poprzez TikToka, lecz nie takie zwykłe TikToki, bo często właśnie memiczne. Oczywiście Friz, żeby uniknąć trollów i nieodpowiednich zgłoszeń, stworzył regulamin i taki regulamin jest i żeby być w ogóle branym pod uwagę, trzeba trochę zrobić, nie tylko nagrać TikToka i zdobyć jak największą ilość polubień, no niestety. Ale Łatwogang postanowił pójść o krok dalej i zrobić to totalnie inaczej, bo wiadomo, że jak on by się zgłosił, no to nie miałoby to wystarczającego sensu, no jednak postanowił, że wypromuje konto swojego taty, który właśnie zgłaszając się do projektu powinien być już brany pod uwagę.
Ruszyły oficjalne zgłoszenia do Twoje 5 minut 3 i dlatego pomyślałem, żeby zgłosić mojego tatę.
Pojebało cię
Właśnie powstało to konto, gdzie jest zgłoszenie mojego taty. Wszystkich gorąco zapraszam do lajkowania.
Zaznaczam tutaj sobie, że jeżeli to będą trolle, to biorę kolejne osoby.
Stop the cap.
Zaznaczam, że zgłoszenie mojego taty w żaden sposób nie jest trolem i jest w pełni poważne.
No powiem wam, że pomysł jak to łatwo, no brzmi ciekawie. No i wiadomo, nie mamy się raczej spodziewać tego, że jego tata w Twoje 5 minut faktycznie się pojawi. Jednak na pewno Friz, przeglądając te TikToki i zgłoszenia, no trochę się zaskoczył i pewnie miał niezły ubaw. A jak już właśnie mówimy o trzeciej edycji Twoje 5 minut, to oprócz tej strony śmiesznej i memicznej na TikToku, jest to również ta dość kontrowersyjna, która jest dość również specyficzną. A mianowicie jakiś czas temu mogliście usłyszeć o byłym prezesie ekipy, który, jak sam opowiada, odszedł od nich, był chyba menadżerem Wersow, no a więc miał dość wysoką posadę, no i odszedł od nich po to, aby rozwijać swoje socjale i ujawniać informacje z backstage'u, których zapewne ludzie Po prostu nie wiedzą. No plan brzmi dość jasno. Jednak wiadomo, jest to dziwne, bo po co tak naprawdę, skoro wiadomym faktem jest to, że na takim fakcie na długo na pewno nie zbuduje sensownej marki osobistej w internecie. Jednak w tym momencie to nie on wywołał dość dużą kontrowersję, bo sam Friz, który jak się okazało zablokował go z niewiadomych przyczyn na Instagramie. Lecz jak widać nie poddał się zbyt łatwo, bo stwierdził, że zasady do T5M3 są jasne i nagrał swoje zgłoszenie. No powiem wam, że sam TikTok poszedł naprawdę dobrze, bo zebrał ponad 300 tysięcy polubień, kilka milionów wyświetleń, więc zainteresował masę osób i można byłoby powiedzieć, że Friz może mieć lekki problem. Jednak no nie do końca, bo brany pod uwagę również nie będzie. Friz oczywiście wszystko jasno wyjaśnił co do zgłoszeń i aby takowe były brane pod uwagę, na przykład TikToki, musi być wykonany szereg zadań tam ustalonych, a inaczej po prostu właśnie no nie będzie to brane pod uwagę, no i w sumie ten TikTok jest na nic. Teraz coś odnośnie Yoshiego i jak ostatnio omawialiśmy sobie temat dość ciekawego filmu z igrzysk youtuberów w Fortnite o 10 tysięcy złotych, to tym razem postanowił zorganizować teleturniej 1 z 10, a w zasadzie to 1 z 6, ale no 1 z 10 brzmi lepiej, więc tak też zostało ujęte w tytule. Jestem pewien, że chociaż raz natknęliście się na legendarne memy właśnie z takowych teleturniejów, lecz oczywiście chodzi mi tutaj o te telewizyjne, o te oficjalne. Nie wiem, czy to na TikToku, czy nawet na YouTubie. No takie coś jest dość powszechne, pewnie wielu z was również takowe wyszukiwało, żeby wysłać ziomkowi i razem się pośmiać. A Yoshi ogarnął właśnie takie coś, tylko w wersji YouTube'owej, no i oczywiście z influencerami. Czy może być lepiej? Chyba nie. A w tym przypadku byli to tacy twórcy jak Kaluch, Prostracja, Jeleniewska, Kasix, Lakarnum i Fusialka. Co ciekawe, wygraną było tutaj 1000 zł i uwaga, spoiler, tym razem wygrała. A sam film oceniam na naprawdę przyjemny, do pośmiania i sprawdzenia wiedzy influencerów, rzecz jasna. Pewnie słysząc coś o wycieku nowej gry Minecrafta, myślicie, o co chodzi, więc spokojnie już ruszam do was z wytłumaczeniami, o co tak naprawdę z tym wszystkim chodzi, o co chodzi z tym wyciekiem i z nową grą Minecrafta. Mianowicie nastąpił wyciek i to jest prawda, tak, kolejny wyciek ze strony Mojang, lecz oczywiście raczej nie stricte od nich, tylko po prostu od leakerów, także no nie ma co być co do tego pewnym, że faktycznie jest to wszystko prawdą, no bo tak to oczywiście jest już z wyciekami. I tak, wyciek tym razem tutaj jest dość wyjątkowym, bo znajduje się w nim plan działań na następne 3 lata, plan aktualizacji oraz nowości, dropów, no i w sumie to wszystkiego, co dotyczy jakiegokolwiek rozwoju gry, a teraz dostaliśmy sobie to tak po prostu na kolejne 3 lata, więc wygląda to dość dziwnie, bo no jeśli Mojang faktycznie dopuścił do tego, że jest to prawdą i faktycznie to jest realny plan ich działań na następne 3 lata, no to powiedzmy, że dość śmieszne, Tylu pracowników. W ogóle no to jaka to jest produkcja i że takie coś im po prostu tak sobie wycieka, no to jest naprawdę niesamowite, jeśli to faktycznie okaże się prawdą. Liczę, że nie, ale powiem wam, że jak za chwilę się dowiemy, wszystko wskazuje, że jest to naprawdę prawda. I właśnie, na jednym z widniejących tam obrazków na tym zdjęciu jest nowa gra o nazwie Spicewood, którą to co ciekawe pewien leaker o niku Roger zlikował, a w zasadzie wiedział o niej i dawał znaki na Twitterze, że coś takiego powstanie prawie 2 lata temu, co w zasadzie no dalej jest co najmniej śmieszne, jak dużą skuteczność ma akurat ta osoba, no i że wiedział o tym już 2 lata temu. A sam wyciek może być faktycznie prawdziwy i może sprawdzić się w praktyce ze względu na to, że to ogłoszone zostało przez leakerów, którzy swoją skuteczność już nieraz pokazywali, no i zaskakiwali po prostu nią i jak już coś likują, no to naprawdę nie jest to byle co. Wiadomo, dalej to nie jest 100%, no bo nie zostało to pokazane od samego Mojangu, lecz myślę, że tym razem szanse są większe na to, że jest to prawda, niż że prawdą to nie jest. Oczywiście to tylko moja opinia, więc nie sugerowałbym się nią, ale myślę, że no wskazuje to na jedno. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, ale wygląda na to, że normalnych aktualizacji spodziewać się póki co nie mamy po co, bo takowe nie powstaną, a zamiast tego będą zaledwie albo aż dropy. No brzmi to dość niefajnie, przynajmniej dla mnie. Także jeszcze raz dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Ja jak zawsze z chęcią poczytam, co macie do powiedzenia w tej sprawie. Teraz ponownie coś naprawdę zaskakującego, jest to kolejny temat i jeszcze nie ostatni zaskakujący w tym filmie. Naprawdę dzisiaj jest ciekawie, bo Bremu, czyli naprawdę legendarny minecraftowy youtuber, wrzucił nowy film, a w zasadzie to po prostu wrócił na YouTube'a i co lepsze, nie tylko on, bo również Invicjusz. I wiem, że pewnie wielu z was nawet nie wie, o kim mówię. Może Brema kojarzycie, ale Invicjusza to myślę, że już na pewno nie. Lecz są to tacy twórcy, można powiedzieć, że OG, którzy no już od wielu lat nie działali w świecie YouTube'owym, a przynajmniej Invicjusz, bo on to zniknął w ogóle na 4 lata, a Bremu około 2 lata, no coś tam wrzucał, ale to nie było to, co kiedyś. Bremu niestety zmagał się również z problemami zdrowotnymi i to dość poważnymi, bo 3 lata temu o tym poinformował i opowiedział w filmie, gdzie poinformował, że jego zdrowie nie jest w najlepszym stanie i grozi mu naprawdę poważna choroba. Jednak mimo wszystko przejdźmy teraz do tej przyjemniejszej zdecydowanie informacji, czyli informację właśnie o ich powrocie, bo takowy nastąpił, tak jak już wam powiedziałem, i Bremu opublikował film na swoim kanale, w którym to wraz z Invicjuszem odpowiedział na te najczęstsze pytania, jakie mogłyby się pojawić. No i przede wszystkim, jak chodzi o zdrowie, poinformował, że jest wszystko dobrze i stabilnie, także naprawdę dobrze. Natomiast zdecydowanie pytanie, które mogłoby się pojawić masowo, to na pewno to, dlaczego Invicjusz zniknął na aż 4 lata. No i w skrócie zniknął on przez problemy z serwerem, a dokładniej przez wielkość projektu, no bo takowej się nie spodziewał i jego problemem było to, że chciał oczywiście dogodzić każdemu. Jest to dość naturalne, jak chodzi o ludzi, a chyba każdy wie, że jest to po prostu niemożliwe. No i niestety to spowodowało, że po prostu zrobiło się dość nieprzyjemnie. To, czemu Brema natomiast nie przez te 2 lata temu, również wiemy, a mianowicie oczywiście przez niestety problemy ze zdrowiem, no i chęć odpoczynku. Ale na szczęście wszystko już teraz jest dobrze, no i do nas wraca, o czym również powiedział.
No to powiem tak, pewnie jakaś część osób, która też do mnie tutaj na przykład na Instagramie pisała, oczekiwałaby, żebym wrócił jednak z hukiem i tak dalej. I w sumie powiem wam szczerze, że to może też troszeczkę mnie blokowało, bo wiecie, ja jestem tryhardem, no nie da się ukryć, ja jestem tryhardem, bo wszystko, czego się dotykam, to tryharduję. Tutaj czy to jakiś parkour, no zawsze jednak starałem się być tam gdzieś w tej topce i tak dalej. Po prostu ja chcę wrócić, ja po prostu chcę wrócić. I nieważne jakie będą te liczby, czy to 5, czy 10 tysięcy wyświetleń, Invicjusz, nie oszukujmy się, ale to i tak będzie lepsze niż zero, prawda? Niż to, co było przez ostatnie tam powiedzmy te 2 lata. No faktycznie, no zaniedbałem kanał i za to mogę przeprosić.
To co zapewne dla wielu najciekawsze, Craftcore, czyli również legendarny serwer, także wróci, jak sam Bremu powiedział, także no naprawdę brzmi to mocno. No a wróci on mniej więcej, jak panowie powiedzieli, w pierwszym kwartale tego roku, więc no aż tak długo czekać nie będziemy musieli. Co ciekawe, serwer będzie dostępny na wersji 1.20 i pewnie ciekaw jesteście dlaczego, ano dlatego, że chcą oni czegoś ciekawego, a nie tak zwanego odgrzewanego kotleta, jak to byłoby zapewne w przypadku wersji 1.8. Także no powiem wam, że naprawdę się dzieje i tego to nie spodziewałem się totalnie. Ale jak widać YouTube, a w zasadzie to youtuberzy dalej potrafią zaskoczyć, a ja życzę chłopakom powodzenia. No i oczywiście będę was informował, jeśli pojawią się jakieś nowe informacje, czy to o Craftcore, czy o Bremu, czy o Invicjuszu, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Teraz przejdźmy do tematu naprawdę poważnej i ostrej afery dwóch najpopularniejszych minecraftowych youtuberów za granicą, a mianowicie Tommy'ego Innita oraz Dreama, czyli twórców, którzy swoje czasy świetności raczej mają już za sobą, mimo że sam Tommy jest naprawdę młody i aktualnie ma zaledwie 20 lat, lecz za sobą mają również masę wspólnych filmów, które na kanale Tommy'ego wygenerowały setki milionów odsłon. Ogólnie sama drama, powiem wam, że jest dość specyficzną i mało kto wie tak naprawdę, o co dokładniej w niej chodzi, ale przeanalizowałem dogłębnie wszystkie informacje, jakie mamy w internecie oraz film, który opublikował Tommy na swoim kanale i wszystkie filmy wokół tego, w których również jest dość dużo informacji o tym wszystkim, więc właśnie teraz wam o tym opowiem i wszystko wytłumaczę już od początku. A więc zaczynając od początku, jak dobrze wiemy, obaj dość mocno są kojarzeni z Dream SMP, czyli serwera Dreama, w którym to uczestniczyli naprawdę ogromni twórcy, w tym oczywiście oni, ale również twórcy tacy jak Wilbur Soot, Technoblade czy chociażby Sapnap i kilku innych. Samo SMP bazowało na naprawdę ogromie kontrowersji i wnet każdego dnia tam się coś działo. Czy to jakaś drama, czy po prostu coś niekoniecznie sensownego, ale generowało to przeolbrzymie wyniki. Ale co również jest wiadome, era Drop SMP dobiegła już końca, a w zasadzie to już dość dawno temu i chociażby prawie pół roku temu Tommy nagrał film wyjaśniający, dlaczego samo SMP było złe, lecz dziś nie o tym, ale warto to dodać, bo wtedy zaczęło się już w zasadzie wszystko, tak można powiedzieć, pompować, aż do ostatnich dni, gdzie to wszystko wybuchło. A mianowicie 11 stycznia Dream opublikował kilka aktualnie już usuniętych tweetów, gdzie odniósł się do uwag Tomiego na temat XQC, czyli jednego z największych streamerów świata. A nastąpiło to dokładniej po interakcji XQC z Donaldem Trumpem podczas transmisji Adina Rossa, czyli również przeolbrzymiego streamera. Natomiast XQC odpowiedział, oskarżając Tomiego o budowanie swojej popularności poprzez sojusz z Dreamem. Lecz sam Dream oczywiście nie pozostał tutaj bez dodania czegokolwiek, bo wtedy dołączając do dyskusji opublikował mema, który przedstawiał fana Dream SMP, wybierającego między dorosłym a obraźliwym określeniem dla fanów Tomiego Innita. No i oczywiście to zdecydowanie spotkało się już z przeolbrzymią krytyką. Dream następnie, próbując się jeszcze bronić, powoływał się chociażby na swój autyzm oraz argumentował to innymi twórcami, którzy przy takich wpisach nie spotkali się z negatywną reakcją. No i po całej burzy tweetów do dyskusji włączył się ponownie Tommy, pisząc sarkastycznie: możesz mnie nazwać wszystkim, ale nie nazywaj mnie biednym, Dream. Wtedy napięcie między nimi dość mocno wzrosło i Dream zapowiedział transmisję, żeby sytuację całą wyjaśnić. No i faktycznie takowa się odbyła. Trwała 3 godziny i czy Dream powiedział tam coś sensownego? No coś faktycznie powiedział, ale patrząc na odpowiedź Tomiego, której za chwilę się przyjrzymy, w zasadzie to niewiele Dream wniósł jeszcze do tej afery tą transmisją. Mianowicie sam Dream w odpowiedzi nie przeprosił za obraźliwe stwierdzenie, co ciekawe pokazał nawet wiadomości prywatne, które postawiły go tak naprawdę jeszcze gorszym świetle. Zaatakował prawie każdego twórcę, jakiego tylko mógł. Odmówił również powiedzenia, że nie popiera Trumpa oraz, uwaga, powiedział, że nie jest gej. No, totalnie losowe i to wszystko mówi, jak bardzo Dream w swojej 3-godzinnej odpowiedzi nie powiedział nic sensownego, a jedynie się jeszcze bardziej pogrążył. I tak jak powiedziałem, Tommy wrzucił film do siebie na kanał i to właśnie w te 5 minut, czyli tyle, ile trwa ten odcinek, dowiedzieliśmy się wiele, szczególnie wiele na temat Dreama, który jak z filmu wynika, naprawdę nie jest dobrą osobą. Dokładniej Tommy film, jak sam powiedział, kieruje do samego Dreama i na samym wstępie mówi również coś do swoich fanów.
Been off the internet the past couple days and haven't kept up. Basically, if you're one of my subscribers, Dream has called you a slur, so deal with that how you want. Okay, now look, I have Dream blocked on everything and I intend to keep it that way. So Dream, hello mate, let's just dive right in, shall we? Let's talk about you calling all my fans the R slur. You can't throw around the R slur, mate. You just can't.
Później natomiast opowiada o swoich błędach oraz tym, że od Dreama różni się tym, że go one obchodzą i stara się być lepszym człowiekiem, a Dream ma to po prostu, no lekko mówiąc, w I teraz dopiero zaczyna się grubiej, mianowicie Tommy wspomina o sytuacjach przed 4 lat, gdzie Dream w stosunku do niego i nie tylko miałby zachowywać się naprawdę okropnie. A przypomnijmy, że Tommy miał wtedy zaledwie 16 lat, a Dream 21. Podobno nie traktował go jako równego sobie i sprawiał, że po prostu czuł się gorszy, mimo że tak naprawdę to on zapewnił, że Dream SMP odniosło taki sukces poprzez streamy tak naprawdę każdej nocy. Później Tommy również nie gryzie się w język, bo wspominał o jakiejś 16-latce, wobec której Dream miał zachować się nie tak jak należy. No szczegółów nie znamy, jednak jest to, no co trzeba powiedzieć, dość poważny zarzut. No i mowa tutaj o wielu innych naprawdę poważnych sprawach, w tym nawet to, że Dream miał rzekomo jego mamę w najgorszym momencie jej życia. No po prostu absurd. Zresztą zamiast dalej wam wymieniać to, co mówi, posłuchajcie sami choć kawałek tego właśnie materiału.
I have watched you take advantage of vulnerable people and use them to benefit yourself. I have watched you lie to fans, to me, to people, and take no responsibility afterwards. You are incapable of taking any criticism. You refuse to change anything about yourself. You reframe everything so that you are the victim. 4 years have gone by, and the rest of us have grown, reflected, really tried to better ourselves and learn after going through that incredibly overwhelming experience together.
No i właśnie, mimo tego, że minęły już 4 lata od tamtych sytuacji, Dream postanowił ponownie rzucać wyzwiskami w jego stronę i nie tylko, co ponownie pokazuje, jak niedojrzałym człowiekiem jest mimo swojego wieku. Tommy również Dreamowi poradził, żeby odszedł z internetu i poszedł na terapię, bo jak sam mówi, nigdy nie brał i nie bierze odpowiedzialności za swoje czyny, które są naprawdę idiotyczne. No i wszystko do tego momentu byłoby ok, gdyby nie Tommy, który pod koniec filmu zareklamował swoją trasę stand-upową, z tego co pamiętam. No wyglądało to dość dziwnie i wcale się nie dziwię, ale omijając to, no to sprawa naprawdę wygląda dość poważnie i naprawdę pokazuje, jak złym człowiekiem jest Dream. Przypomnijmy, że to nie pierwsza afera tego typu wokół niego, no to już na coś wskazuje. Tym bardziej, że teraz zostało to opublikowane na światło dzienne przez naprawdę jednych z największych zagranicznych streamerów. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o całej tej aferze, ale to, co trzeba powiedzieć, jest ona naprawdę pogmatwana, jednak piszcie, a ja z chęcią poczytam wasze opinie i odczucia co do tego. A z dzisiejszych newsów to by było na tyle. Zostaw lajka, subika i zostaw followa na Instagramie i również Twitchu. Linki wszystkie macie w opisie. No i proszę państwa, dzieje się, bo Dream odpowiedział w swoim filmie, który opublikował dosłownie dzisiaj rano. Obejrzałem go i już w sumie wam mówię co i jak. Mianowicie tak w dużym skrócie Dream po prostu przeprosił tylko, no właśnie nie Tomiego, a widzów. Czyli w zasadzie dalej brnie w coś totalnie bezsensownego i głupiego, ale mimo tego nadal wyzywa Tomiego i w zasadzie mało co wyjaśnił, a jedynie odbił jakkolwiek argumenty, mówiąc, że po prostu Tommy jest tym złym, a to co mówił to w zasadzie o nim jest nieprawdą i on to w zasadzie z jego mamą zamienił jedną wiadomość, przez co argument o jego mamy, no jest co najmniej nieprawdą i być może faktycznie tak to wygląda. I ktoś tam napisał naprawdę trafny, powiem wam, komentarz, że powinni po prostu prywatnie porozmawiać i to wyjaśnić. I jest to prawdą, bo takie publiczne tego rozwiązywanie po prostu tego nie rozwiąże i nie prowadzi totalnie do niczego. A teraz pewnie jeszcze na dniach możemy spodziewać się odpowiedzi Tomiego, kolejnej z odpowiedzi i tak ten serial zapewne będzie się toczyć, więc oczywiście was o tym powiadomię, jeśli nowe informacje się pojawią. A na ten moment to tyle, dajcie <laughs> jeszcze raz znać, co o tym sądzicie i widzimy się już za niedługo.